Minął rok, no i nastał czas podsumowań. I teraz przedstawię Wam, ile zużyłem peletu, jakie były tego koszty i jakie dwie zmiany delikatne wprowadziłem podczas eksploatacji tego pieca, żeby było lepiej według mnie. Minął rok palenia, od września do września. I teraz może o kosztach. Mamy sto dziewięćdziesiąt sześć worków, zużyłem sto dziewięćdziesiąt sześć worków po piętnaście kilo worek. To daje niecałe trzy tony. Średnia cena, bo uśredniam, to jest siedemdziesiąt jeden groszy za kilogram. Dało to dwa tysiące osiemdziesiąt siedem złotych, co przez miesiąc średnio uśredniając rocznie to jest sto siedemdziesiąt cztery złote miesięcznie. Ciepła woda, yy, ciepła woda, fakt, to jest przez rok dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty, więc jakby mocnej zimy nie było, ale była uciążliwa i długa, bo zaczęła się dość wcześnie i skończyła się dość późno, bo paliliśmy w piecu, żeby podgrzać dom do, do dziesiątego czerwca, tak można powiedzieć. Od dziesiątego czerwca przyszły, przyszły większe temperatury i przestaliśmy palić, więc od września do dziesiątego czerwca intensywnie, od dziesiątego czerwca tylko na ciepłą wodę, więc taki mamy koszt roczny. Mówiliśmy o zużyciu peletu, więc teraz kwestia, ile popiołu. Tu jest pojemnik, on ma w granicach sześćdziesięciu litrów. To takie dwa pojemniki, no może dwa i pół pojemnika. Zużyłem, wygenerowałem tyle popiołu. dwa i pół pojemnika sześćdziesięciokilowego to mamy sto dwadzieścia, no sto pięćdziesiąt kilo yy, popiołu przez okres grzewczy rok. Tak to wygląda po roku palenia, więc zmian nie ma. Wyciągnąłem tylko tutaj ten, tą blaszkę, co tu była wcześniej z przodu. Okazała się zbyteczna, jeżeli chodzi o ten, o ten piec. Tutaj bez zmian, cegły miałem jak miałem. Widać, są białe, więc spalanie jest dobre. Jedyna zmiana, jaka nastąpiła w paleniu, to tutaj, mianowicie te cegły, one były ustawione po bokach. Teraz zostały zrobione pod kątem. Dlaczego pod kątem? Dlatego, że powietrze, które idzie z dołu, ono kieruje się w kierunku na ściany, a nie uderza w drzwiczki. Idzie na ściany i omiata to ciepłe powietrze blachę i dopiero później idzie dalej. Więc jest efektywniej, jest wyhamowane to powietrze i ono się rozprzestrzenia po bokach. To z tych takich zmian właśnie w piecu. I to jest efektywniejsze. Sprawdziło mi się to.
Najistotniejszą zmianą jest zmiana podgrzewania powrotu. Miało to być tutaj z trójdrogowego zaworu, miało iść do góry i miało powrotem, bo tam jest powrót, i iść dołem i ogrzewać miało mi to, ale niestety grawitacyjnie to nie wypaliło. Więc co zrobiliśmy? Zrobiliśmy coś takiego, że tu jeszcze jest jeden króciec, który był niewykorzystany, więc tutaj z pieca od razu pociągnęliśmy sobie dogrzanie powrotu poprzez zawór, pompę i tutaj. I teraz mamy ogrzewanie, podgrzewanie powrotu z góry pieca i tutaj. To jest lepsze według mnie, dlatego że zawór trójdrożny nie wariuje, nie, nie próbuje raz dogrzać pieca, potem próbuje dogrzać mieszkanie, potem znowu piec, potem mieszkanie. On już nie musi dogrzewać powrotu, bo powrót jest dogrzewany inaczej, zewnętrznie, nie poprzez zawór trójdrożny. I zawór trójdrożny zajmuje się tylko i wyłącznie pilnowaniem temperatury na mieszkanie.